Tak więc teraz będziemy edytować oprogramowanie. Mamy sterowniczek E D C szesnaście C trzydzieści dziewięć. E, całą, żeby uzyskać całą zawartość oprogramowania, musimy się podpiąć pod port B D M, czyli trzeba otwierać sterownik. E, po podpięciu pod port odczytamy całą zawartość oprogramowania. Oprogramowanie będziemy edytować o wyłączenie E G R-u, wyłączenie przepustnicy, wyłączenie D P F-a oraz zrobimy optymalizację, jak również y, zrobimy tuning. Mamy dość dużo zapasu powietrza dzięki modyfikowanej turbosprężarce, także myślę, że wynik będzie bardzo ciekawy. Teraz sprawdzimy osiągi po modyfikacji oprogramowania. Tak więc mamy przyrost mocy rzędu pięćdziesięciu pięciu koni oraz sto niutonometrów, także wynik jest imponujący. Ale to jeszcze nie wszystko, bo mamy tutaj przycisk Sport zamontowany. Po przyciśnięciu tego przycisku zwiększa nam się ciśnienie na listwie i tu zaraz sprawdzimy, ile jeszcze pod tym przycis-, przyciskiem udało się nam, y, zdobyć mocy. Teraz sprawdzimy to po przyciśnięciu przycisku Sport. sto dziewięćdziesiąt koni. Teraz przeanalizujemy naniesione wykresy, czyli tak, żółty to jest oryginał, pomarańczowy jest to, e, po modyfikacji mechanicznej, czerwony wykres to jest, e, po tuningu, a to jest jeszcze po przyciśnięciu przycisku Sport. I tutaj mamy cztery wykresy momentu obrotowego, raz, dwa, trzy, cztery.
Tak więc mamy ośmiozaworowy pocisk. sto osiemdziesiąt koni pod maską, dziesięć koni jeszcze pod przyciskiem Sport. Silnik został zmodyfikowany o turbosprężarkę, intercooler, węże silikonowe, usunięcia, usunięta została przepustnica fizycznie, usunięty został fizycznie zawór E G R-u, usunięty został fizycznie, e, filtr cząstek stałych, zamiast niego o-, prosta rura. Kolektor został wymyty, wypiaskowany, e, wymalowany z logiem O P C Tuning, nie ma tam żadnego nagaru. Więc jedyne, co zostało przy tym samochodzie zrobić, to hamulce. Tak więc zapraszamy osoby prywatne, firmy, serwisy na wszelkie modyfikacje związane z oprogramowaniem. E, zapraszamy na nasze strony w w w kropka autokrak kropka p l oraz o p c tuning kropka p l. Ja się z Państwem żegnam. Dziękuję. Do widzenia.